Mirage. Mapa, która cię kocha. I zdradza. Pokażę ci, jak przetrwać w każdej z pięciu kluczowych ról. A player na początku blokuje szybkie rundy poprzez spalenie rampy. Pamiętaj, że mołotowy C T są mniejsze i nie da rady spalić całej rampy. Tero praktycznie zawsze może pikować za mołotowem lub przebiec z lewej strony. Ze słabym respem trudno jest cokolwiek zrobić z rampą, dlatego czasem to gracz konektorowy powinien ją palić. Następnie chcesz flashować mida. Umożliwia to oknowemu piknięcie właściwie z każdym spawnem. Co jest ważne, to to, że nie chcesz być wychylony na rampę, nie chcesz rzucać tego flasha z widoku, ani nie chcesz też rzucać go z bliska, by nie dać dźwięku stepami. A player jest bardzo nieprzyjemną pozycją. Głównie ze względu na to, z jak wielu miejsc może przyjść niebezpieczeństwo, ale również ze względu na to, z iloma problemami musi się mierzyć. Między innymi ze swoim konektorowym lub oknowym. A to często są najpoważniejsze problemy. Do wyboru masz kilka pozycji. Dół drewna, góra drewna, default, brama, fireboxy, góra ninży czy C T. Wybierasz się na podstawie tego, czy chcesz grać na multikille, czy na przeżycie. Jeśli chcesz walczyć z lurkiem wychodzącym z rampy, chcesz grać na timingi z bramy, z defaultu lub z C T. Ewentualnie stać off-con, na przykład górę ninży. A co gdy wiesz, że możesz liczyć na pomoc konektorowego? Wtedy możesz grać pozycje, które są bardziej nastawione na to, że w pewnym momencie dostaną support, czyli pod drewnem lub na fireboxach. Pomysł jest ten sam, pikujesz po flashu. Jeśli możesz liczyć tylko i wyłącznie na siebie, skaczesz ticket. W ten sposób dajesz najmniejszą szansę enemy na zrobienie fraga. A tak nie skacz. A co jak z jakiegoś powodu nie chcesz grać A? Wtedy możesz być bardziej do środka, ale i tak musisz mieć świadomość tego, że ktoś kiedyś to A będzie musiał przejąć. Więc możesz na przykład krzyknąć A W P rotate ticket. Take A. Jak przeciwnicy wchodzą B, to i tak jesteś już spóźniony, więc twoją rolą jest to, żeby złapać ewentualnego lurka z mida lub z A, przez co grasz ostatni w retake'u. Dla konektorowego ważny jest resp. Na jego podstawie decyduje, którą stroną chce iść. I czy w ogóle chce tam iść do konektora, czy nie chce się schować na A lub na B i grać jako element zaskoczenia. Być może tylko i wyłącznie po to, by dowiedzieć się, że kraj is free. Idzie prawą stroną, jeśli ma respy do prawej strony i nie przeskakuje rampy. Przeskakując, daje się jedynie szansę na to, żeby terroryści zabili go. Terroryści nawet nie muszą się wtedy boostować. Jeśli ma resp do lewej strony, no to idzie lewą stroną, przez okno. Bo jest bezpiecznie, dopóki nie zablokuje oknowego i ten nie zacznie krzyczeć. Prośba, nie zamierzasz w pierwsze tempo wyskakiwać okna? Grać jakiejś agresji? A twój oknowy ma dobry resp? Puść go przed sobą. Grając konektor masz robić impact. Musisz wiedzieć, jak grać wokół smoka w konektorze, bo jest on twoim najlepszym przyjacielem. Ten smoke powinien ci pomagać jak najdłużej. Więc co robisz, jak nic się nie dzieje na środku? Trzymasz go. Trzymasz go jak najdłużej. Oczywiście w granicach rozsądku. Kategorycznie nie wolno zapomnieć ci o A-playerze. Jesteś nie tylko do mida, ale również do A. Musisz zapewniać mu wsparcie. Gdy potrzebuje pomocy, powinieneś go jakoś obsłużyć. Czy to granatami, czy przejmując kąty. Skoro już grasz pozycję, gdzie można szukać fragów praktycznie wszędzie, warto byłoby to wykorzystać. Chcesz piknąć rampę ze schodów? Proszę bardzo, tylko najpierw przejmij się jakoś A-domkiem. Spal go, zasmokuj. Agresywne zagrania, które możesz zrobić z prawym respem. To jest smoke con, flash górą i pik zakrętu.
Lub smoke con, flash spod jaja i wyjazd na mida. Pamiętaj, że na wyższym poziomie przeciwnik będzie ci utrudniać tę agresję. Będzie rzucać granaty, palić konektor, najdować kona dwukrotnie, rzucać jakieś flesze. Będzie ciężej, będzie wojna, będzie się działo. Zadaniem oknowego jest zrobić różnicę. Znaleźć fragi i pomóc teammateom. Niezwykle ważny jest mołotow za boksy. Dzięki niemu twój galowy i konektorowy wiedzą, gdzie mogą spodziewać się przeciwników i co zaraz może się wydarzyć. A poza tym czasem zmusza terrorystów do tego, żeby, spali- żeby zgasić tego mołotowa, dzięki czemu mają jednego smoka mniej. A to fajnie. Chcemy go rzucać, gdy mamy smoka w oknie lub jest odsmokowany zakręt. Musimy zrobić to ostrożnie, żeby nie dostać bomby. W zależności od smoka, jakiego dostaniemy, to podejmujemy inne decyzje. Jeśli jest smoke okno, to mamy obowiązek znać line-upy, żeby tego smoka zbić i być w stanie się duelować. Tutaj dobrze by było dostać flasha od teammate'a. Random raczej ci go nie da, ale jeśli grasz z jakimś ziomkiem, no to możesz go poprosić o tego flasha i jak zobaczysz na dole, że się wyświetla, że flash został rzucony, to w tym momencie powinieneś puszczać nade'a. I masz dobry timing. A co w przypadku, gdy nie możesz grać w oknie, bo jesteś wyłączony? No, po prostu tam nie bądź. Graj gdzieś indziej. Zrotuj na B lub na C T. W przypadku B najlepszą pozycją jest balkon, z tego względu, że łapiesz B domek na głęboko i jednocześnie jesteś w stanie duelować się z galą. A C T? Masz najwięcej możliwości. Strzelasz się z rampą, możesz się strzelać z pałacami, możesz się strzelać z konektorem, z galą. Wszędzie. Dosłownie wszędzie. Zwłaszcza gdy masz broń, która zabija na hita. A co zrobić, gdy nie mam respa do okna? No możesz pójść gdzieś indziej i szukać fragów na innej części mapy. Ale warto pamiętać, że nawet jeśli tego respa nie masz, to czasem i tak opłaca ci się spalić boksy. Są to często rundy szczególne, jak na przykład wyjazd dwóch gala, gdzie ty palisz boksy i rotujesz do B, ale zdarzają się takie rundy. Mając atrakcyjny resp do okna, jesteś w stanie wyskoczyć do undera, wskoczyć pod connect i trzymać taki kąt, wskoczyć na galę, gdzie chcesz unikać fleszy i stać bliżej tej ściany. Czym dalej stoisz, tym bardziej jesteś wychylony na flesze. Czasem nawet grasz tam schowany i pikujesz dopiero po chwili, lub chcesz wskoczyć do laddera. Powinieneś umieć te wszystkie rzeczy. Pamiętaj, jeśli nie zdążysz z rotacją, to masz problem wziąć udział w rundzie. Musisz wspierać swoich teammateów i przyjmować im crossy na samym wejściu. Rolą galowego jest to, by na samym początku rundy zapewniać wsparcie B-playerowi lub graczom na midzie. W przypadku low buyów starasz się grać raczej bliżej do B, wypalać domek, nejdować, grasz po prostu antyrush. Nie chcesz, by go dojechali, szczególnie wtedy, kiedy wiesz, że mid jest czysty. Najlepszą pozycją do walki są okolice filaru. Masz wiele różnych kątów, z których możesz walczyć. Automatycznie unikasz też wielu fleszy. Dasz radę zrobić reload lub rzucić sobie jakiegoś defensywnego smoka. W razie potrzeby. Pomoc na midzie głównie sprowadza się do rzucenia flasha i grania okolicy laddera. Ważne dla ciebie jest to, by nie dać im go zająć w pierwsze tempo. Flash, szczególnie połączony z mołotowem za boksy, jest w stanie dać ci fraga na ludziach, którzy chcieliby przebiegać w kierunku kranu czy w kierunku krzesła lub jakby zabłądzili gdzieś na rampie. W przypadku szybszych rund galą musisz spodziewać się tego, że przeciwnik być może chce splitować, więc jednocześnie Zwracasz uwagę na galę, ale też przejmujesz się bedomkiem. Musisz pamiętać, by nie dawać niepotrzebnie fraga gościowi z kranu czy z krzesła. Możesz zagrać na zaskoczenie z laddera? To zagraj. Zaskoczenie to możesz osiągnąć wtedy, kiedy wskakujesz do laddera w pierwsze tempo. Przeciwnik, szczególnie jeśli gra szybko galę, może się ciebie tam nie spodziewać. Dzięki czemu masz szansę na fraga, prostego fraga. Paf, paf, bomba na banie, kończymy balet. Przepraszam. Warto wiedzieć, że w ten sposób opłaca się trzymać ławkę. Zapewnia ci to przewagę. Widzisz go, jak wskakuje, a nie gdy ciebie pikuje. Z tymi granatami być może jesteś w stanie zabić gościa grającego krzesło. Jeśli macie zajęty środek, to albo grasz trzeciego i z gali grasz na kontakty oknowego na top midzie, lub po prostu grasz do B. To z tego względu, że ten konektorowy zajmuje się underem, więc no nie jesteś tam potrzebny. Co ważne dla ciebie i dla całej drużyny, jeśli okno gdzieś zrotowało, to gdy ty trzymasz ladder, bo jesteś w środku, jesteś w stanie jednocześnie odpowiadać za okno, dzięki czemu ten gracz z konektora ma trochę więcej pola do manewru. W przypadku, gdy musicie retake'ować A, jesteś gościem, który clearuje mida, dzięki czemu ten B-player jest w stanie swobodnie rotować. Pierwszą rzeczą, którą jako B-player chcesz zrobić, to zablokować szybkie rundy na B. W tym celu używasz granatów. Przeważnie jest to Mołotow. Ten jest zdecydowanie najlepszy. Nie pali z prawej strony, Tero może chcieć tam stać, a ty możesz to skanować. Po Mołotowie warto jest rzucić nade'a, szczególnie wtedy, gdy nic się nie dzieje na mapie. Terroryści mogliby chcieć podchodzić na explode, dzięki czemu ty zadajesz im dość sporo obrażeń. Najważniejszą rzeczą jest to, że musisz zrozumieć, że nie chcesz szukać aktywnie dueli. Twoja śmierć bardzo często oznacza zajęcie site'u, a wtedy krzyczeć mogą koledzy. Oj, mogą. Wejście B najczęściej oznacza to, że odsmokowujesz się w celu dłuższego przeżycia i utrzymania site'u czy większej kontroli. Najczęściej rzucasz tego smoka okolice auta. Pozwala on ci też szukać samodzielnie walk, czy wybierać duele z wielu miejsc. Poza tym smokiem możesz chcieć go rzucić jeszcze na balkon lub tutaj. A, skoro już mówimy o utrzymaniu się przy życiu. Lubisz, jak ktoś tak skacze? Ja też, szczególnie jak jestem Tero. Nie rób tego. Nigdy. Przenigdy. Pozycje, które chcesz grać, to ławka, auto, balkon, za site'em, default, nawet na śmietniku. Grając na low buy z dobrym respem, możecie chcieć się zboostować i pójść głęboko w duel. Wykorzystać broń i element zaskoczenia. Z niektórych pozycji na B jesteś w stanie supportować mida z flashami. Jak możesz to zrobić, jest to przydatne, zrób to. Ale gdy wiesz, że przeciwnicy mogą być blisko i nie chcesz dać im żadnych info dźwiękami, to masz zakaz. Skoro o pomocy mowa. Pamiętasz, jak mówiłem o A W P, która pali box i rotuje do B? Pamiętasz? Hmm? W takim przypadku możecie grać dwóch do gali, gracie albo agresywnie, czyli wyjazd z jakimiś flashami, albo gracie pasywnie, czyli boostujecie się do góry boksa. Macie opcję dzięki temu, że ta A W P przyszła. W kwestii rotacji. Rotujesz ostatni. Trzymasz ewentualnego lurka, a jak widzisz, że bomba jest na A, to wybierasz już drogę. Albo rotujesz przez mida, albo przez C T. A teraz idź wygraj rundę na Mikakę.